Począwszy od kilku najnowszych wersji, w Inkscape istnieje narzędzie, które pozwala stworzyć po pierwsze kopię jakiegoś obiektu, a po drugie tę kopię w dowolnej ilości obrócić wokół jakiegoś zadanego punktu. W praktyce wygląda to w ten sposób, że jeżeli postawimy sobie jakiś obiekt, na przykład kółko, ale to również może być grupa jakichś obiektów, wejdziemy w menu ścieżka, otworzymy sobie edytor efektów ścieżki, wybierzemy stąd tę funkcję obróć kopię, no to pojawi nam się taki kwiatek. Kiedy teraz wejdziemy w edycję węzłów, złapiemy środek tego kwiatka, to możemy sobie dokładnie określić, w którym miejscu przekształcenie, czy wokół jakiej osi te kółka mają się obracać. Tutaj oczywiście możemy sobie dodać dowolnie ich ilość. Dość prostym zobrazowaniem tego efektu będzie stworzenie tarczy zegara. Aby taką tarczę sobie przygotować, to wyjątkowo dość dla moich materiałów przygotujemy sobie najpierw w ogóle przestrzeń, na której będziemy pracować. W tym celu potrzebujemy sobie wejść we właściwości dokumentu. Tutaj wejdziemy sobie również w menu plik i tutaj w menu pliku można również te właściwości dokumentu znaleźć. To jest ta sama ścieżka, albo ta ikonka, albo właśnie plik. Określimy sobie teraz jakąś kwadratową ilość pikseli, czy milimetrów, czy czegokolwiek. Płaszczyznę określimy sobie kwadratowo. Najlepiej wziąć taką ilość, którą łatwo podzielić przez 2. No, w moim przypadku to będzie po prostu 800 na 800, ale oczywiście 1000 na 1000 i tak dalej również będzie zupełnie w porządku. Dzięki temu, że ja mam teraz 800 na 800, no to wiem, że bardzo łatwo jest mi to podzielić na połowę, czyli 400, czyli w rozdzielczości, czy we współrzędnych 400 na 400 będziemy mieli idealnie środek naszego obszaru roboczego. No to wyciągamy w takim razie najpierw z góry prowadnicę, czyli najeżdżam sobie na tę linijkę, klikam, wyciągam teraz, przeciągam i upuszczam sobie teraz stamtąd tą naszą prowadnicę. No i teraz musimy na tą prowadnicę trafić. Klikam sobie dwa razy, no i potrzebuję tutaj wpisać 400 na 400 pikseli, no bo przecież to jest połowa naszego dokumentu. No i okej, jesteśmy już tutaj w połowie. Wyciągamy sobie teraz drugą prowadnicę. Teraz taki tip, jeżeli ktoś ma problem z tym, żeby trafić w prowadnicę, bo to rzeczywiście trzeba najechać dokładnie, precyzyjnie w tym miejscu, to zauważcie, że jeżeli ja sobie wyciągnę stąd prowadnicę, no prawie dobrze, wyciągnę sobie stąd prowadnicę, no to w tym momencie jak puszczam myszkę, no to zauważcie, że ten kursor leży dokładnie w tym miejscu, gdzie jest nasza prowadnica i wystarczy kliknąć dwa razy, no i pojawi nam się właśnie okienko, które w tej chwili widzieliśmy. Zaznaczam sobie wszystko, wpisuję 400, zaznaczam sobie jeszcze raz, wpisuję 400 również, biorę OK i nasza prowadnica jest już dokładnie tam, gdzie byśmy sobie tego życzyli. Mamy dobry początek, teraz już możemy przystąpić do pracy właśnie nad naszym zegarem. No to zacznijmy w takim razie od tego, że zrobimy sobie obrys. Stawiam sobie kółko, no tylko żeby to kółko było odpowiednie, czyli żeby było kółkiem, a nie elipsą, potrzebujemy zabezpieczyć sobie, zablokować sobie współczynnik proporcji. Najłatwiej w tej sytuacji po prostu wcisnąć lewy klawisz Ctrl Albo prawy, ale generalnie klawisz Ctrl i tak mniej więcej trzymając się takiego kąta 45 stopni, odciągnąć sobie to kółko, aby ono zawsze było koliste, a nie żeby było jakąś elipsą właśnie. Puszczam teraz w tej chwili, dopiero teraz puszczam Ctrl, no i mamy ładne foremne kółko. Dodajmy w takim razie obrys tej tarczy, bo usuniemy wypełnienie, a dodamy kontur. No to teraz albo wchodzimy sobie tutaj w widok wypełnienia i kontur, ale mówiąc szczerze, zamiast wchodzić tutaj w styl konturu i sobie to zmieniać, znacznie łatwiej i wygodniej jest sobie tutaj kliknąć prawym przyciskiem myszy, no i dodać sobie, że na przykład to będą 32 piksele, tak? No mogą być milimetry i centymetry, ale wydaje mi się, że 32 centymetry mogą być za grubą ramką, więc bierzemy sobie po prostu 32 piksele. No i powinno nam się to dodać, ale widzę, że koloru nie ma, no to w takim razie możemy sobie jeszcze kliknąć z shiftem, kliknąć sobie tutaj w jakiś kolor i pojawia nam się ten obrys. Ja teraz będę chciał jeszcze usunąć wypełnienie, więc znowu albo tutaj w wypełnieniu to usuwamy, albo po prostu klikamy tutaj na ten X, gdzie jest brak koloru. Wtajemniczę Was jeszcze w jedną rzecz, ponieważ są takie tajemnicze ikonki, które znajdują się w narzędziu zaznaczenia, one się znajdują tutaj po prawej stronie. To są takie ikonki, które mówią o tym, czy coś ma być skalowane, czy nie. Nawet jeżeli wydaje się to niezbyt zrozumiałe, to o czym powiedziałem, to zaraz zobaczymy sobie to w praktyce. Najpierw włączę tą ikonkę i zobaczycie teraz, że jeżeli będę powiększał sobie nasze kółko, to razem z nim będzie się również powiększać nasz kontur. On się robi znacznie grubszy. Już teraz nie ma 32 pikseli, jak wskazaliśmy, tylko 56,3. No to wycofuję zmiany w takim razie. Odhaczam to sobie, przesunę teraz naszą tarczę gdzieś tutaj w lewy górny róg, przytrzymuję lewy klawisz Ctrl, no i teraz powiększam znowu nasze kółko. No i powiedziane było, że ma nie rosnąć, a rośnie, no a dlatego tak jest, że Inkscape sobie na bieżąco tak jakby będzie to korygował dopiero wtedy, kiedy puścimy kursor. I dopiero wtedy rzeczywiście ta grubość konturu wróciła do takiej, jaka była przed zmianą wielkości. No więc ja ten kontrol trzymam cały czas, powiększę sobie do takiego momentu, kiedy nam się ładnie to kółko przyklei do boków naszej kartki, przykleiło nam się krawędzią, a nie środkiem, więc jest dokładnie to, o co nam chodziło. No to a propos środka, to teraz sobie stworzymy właśnie środek, tak? Czyli weźmiemy sobie kolejne kółko, albo możemy nawet zrobić jeszcze inaczej. Kliknijmy na to, które już mamy, kliknijmy prawym przyciskiem myszy, wybieramy powiel, no i teraz kliknijmy, widzicie, że są takie strzałki, które powodują, że można sobie obracać tym kółkiem, a tego nie chcemy, chcemy to zeskalować, więc klikniemy sobie jeszcze raz. Strzałki zmieniły się teraz na takie ukośne, no więc znowu wciskam Ctrl i Shift naraz. Zauważcie tutaj na dole, że na pasku też się taka informacja pojawiła. I zmniejszamy sobie w takim razie to kółko do takiego rozmiaru, jaki nam będzie odpowiadał. Zauważcie, że teraz po puszczeniu znowu Inkscape nam skorygował dopiero teraz grubość naszej ramki. Dodajmy sobie w takim razie wypełnienie. Ja wezmę tym razem zakraplacz, żebym wziął ten sam kolor, który tutaj mamy. Klikam, teraz wciskam klawisz Shift, klikam tutaj w ten X, no i usunęliśmy sobie obrys naszego kółka wewnętrznego. No to teraz użyjemy naszego powielenia kopii do tego, aby zrobić sobie te kreseczki, które określają nam godziny. Do tego fajnie jest pamiętać o tym, abyśmy mieli włączoną funkcję przyciągania. Klikniemy sobie na narzędzie pióra, no i teraz tak, klikniemy sobie tu, zauważcie, że jeżeli są dobrze skonfigurowane tam opcje w tym przyciąganiu, to nam się ładnie do środka, właśnie do środka tego naszego konturu tutaj przyciągnie kursor. Klikam raz, nie przeciągam, to musi być jednopunktowe kliknięcie, jeżeli to przeciągnę, to nam się zrobi łuk, a tego nie chcemy, chcemy, aby to była prosta linijka. No i teraz sobie określamy gdzieś drugie miejsce, gdzie to ma się skończyć, klikamy jeszcze raz. No i teraz jak jesteśmy tutaj z tym piórem uwolnieni gdzie indziej, wystarczy, że kliknę tym razem prawy przycisk myszy, no i nam uciekło. No i teraz widzimy, że ta linia jest niewidzialna, ponieważ linie mają tylko kontur, a nie mają wypełnienia. To znaczy mogą mieć, ale w tym przypadku nie będzie to działało w ten sposób. W związku z tym, korzystając z tego, że jesteśmy tutaj w wypełnieniu i konturze, usuwamy wypełnienie, dodajemy jakiś kontur. Najlepiej, żeby to był kontur w tym samym kolorze. Jest domyślnie ustawiony, więc jest ok. Grubość konturu to 32 piksele, więc jest wszystko w porządku. No to teraz przystąpimy do powielenia naszych kopii. Ścieżka, edytor efektów ścieżki, rozwijamy go i wybieramy nasz efekt obróć kopię. Kiedy to zrobiliśmy, pojawiła nam się taka właściwie gwiazdka, a nie to, co chcieliśmy, ale wiemy, że musimy przekształcić w tej chwili nasz punkt obrotu, czy oś obrotu musimy sobie przenieść. Wchodzimy sobie znowu w edycję narzędzie edycji węzłów, klikamy sobie w ten tutaj biały diamencik, no i dojeżdżamy tutaj do środka, chcemy, żeby się przykleiło to do środka. Dzięki temu nasze kreseczki godzinowe obrócone są dokładnie tak, jak sobie tego życzymy. No i teraz potrzebujemy jeszcze sobie tę kopię zmienić. Tak na marginesie, jeżeli ktoś potrzebuje, to teraz można sobie w tym momencie zmienić długość takiej kreski godzinowej. Jak to było zbyt długie, zbyt krótkie, to oczywiście można to sobie poprawić, więc to jest dobry moment do tego. Tutaj teraz jeszcze w tym efekcie, który mamy, zwiększymy sobie tych ilość godzin, czy tych kresek godzinowych na 12, bo jak wiadomo, tarcza zegara standardowo zwykle na tyle jest właśnie podzielona. No to teraz pozostaje właściwie nam już stworzyć tylko i wyłącznie wskazówki. Wejdźmy sobie w takim razie tutaj po lewej stronie, zamiast narzędzia pióra, tym razem sobie weźmiemy narzędzie ołówek, kliknijmy sobie na to. Zaczniemy od środka, czyli klikniemy w pierwszym miejscu i nie przeciągamy. Przestawiamy tylko myszkę tam, gdzie ma się nasza wskazówka skończyć i klikamy jeszcze raz i mamy narzędzie zakończone. Teraz ważne, wchodzimy tutaj do narzędzia zaznaczania, żeby zaznaczył nam się obiekt, żebyśmy nie byli w ramach edycji tej kreski, którą mieliśmy, czy tej ścieżki, którą mieliśmy, bo chcemy mieć osobną wskazówkę. Jeżeli byśmy teraz kontynuowali, to dwie wskazówki nam się złączą w całość, a trochę nie o to chodzi. Więc znowu bierzemy w takim razie narzędzie ołówka, klikamy tutaj w środku, no i tym razem rysujemy sobie krótszą wskazówkę, która będzie mniej więcej miała, nie wiem, tam powiedzmy połowę. No i niech ona wskazuje godzinę powiedzmy 10, a powiedzmy 10.
Klikamy jeszcze raz i nasza wskazówka ładnie się tutaj ułożyła. No to teraz w takim razie pozostaje nam przestawić tą naszą wskazówkę na 10 po mniej więcej. I teraz pokażę Wam taki fajny trik znowu. Jeżeli sobie klikamy raz, no to wiemy, że możemy sobie deformować naszą ścieżkę i nasz obiekt. Klikamy na niego drugi raz, to możemy go obracać, ale on się obraca wokół środka tego punktu. Natomiast ten punkt środkowy obrotu możemy sobie przestawić, więc możemy go teraz złapać, wrzucić go tutaj na ten środek naszego przekształcenia i teraz, kiedy sobie złapiemy strzałkę obrotu, ale widzę, że nam się klei, więc odznaczmy, wyłączmy klejenie się, no to teraz zauważymy, że nasza wskazówka idealnie wokół centrum będzie sobie wędrować. No i możemy w ten sposób właśnie ustawić sobie godzinę 10:10, bo zwykle na reklamach również wszystkie zegarki się uśmiechają, <laughs> czyli mają taki tik. Moi drodzy, z mojej strony właściwie jest to wszystko. Mam nadzieję, że to, co teraz pokazałem, to jest zbiór ciekawych, pomocnych rad. Oczywiście, jeżeli macie ochotę skorzystać z nich, to zapraszam do przećwiczenia tego w tak zwanym domu. Oczywiście wszelkiego rodzaju łapki, suby są wskazane, ale wiecie, bez ciśnień i bez przymusu. Dzięki za wasz poświęcony czas, trzymajcie się.